Hagsätra, Rågsved, Farsta. Trzy dzielnice Sztokholmu, które zmieniły się w strefy wojny. Strzały na ulicach, eksplozje przy blokach, egzekucje w biały dzień. W Farsta, w centrum handlowym, siedemnastolatek zastrzelony wśród rodzin robiących zakupy. Dzieci w panice. Przypadkowi ludzie trafieni w sam środek chaosu. W Rågsved kolejne strzelaniny. Ofiarami nastolatkowie, sprawcami jeszcze młodsi. W Hagsätra wybuchy, groźby, ostrzały mieszkań. Wojna zorganizowanych grup przestępczych i codzienne życie. Granice przestały istnieć. Policja nazywa te miejsca obszarami narażonymi. Problemy z przestępczością, rekrutacją młodych ludzi i wzrostem przemocy sprawiają, że zwykłe środki już nie wystarczają. Fakty są niepokojące. Przestępczość zorganizowana i incydenty z użyciem broni w tych dzielnicach rosną w ostatnich latach. Pytanie brzmi, jak długo społeczeństwo może żyć w strachu, że zwykły spacer czy zakupy mogą skończyć się strzałami?